Udało się wyskoczyć do lasu. W majówkę, tak, w majówkę się udało wyskoczyć do lasu, bo no w tym roku nam nie wyszło. Nie wyszła majóweczka. E, za dużo na głowie. Wiecie, ciężko jest pogodzić urządzanie mieszkania i przeprowadzkę na przykład z pięciodniowym trekkingiem, nie? No, więc udało się na szczęście dzisiaj na chwilę wyskoczyć do lasu po drodze do Castoramy. Po drodze dwadzieścia kilometrów dalej prawie, no ale co z tego. Um, śniadanko w lesie. Przetestujemy sobie na chwilę, pobujamy się w hamacz, w hamaczku Ticket to the Moon, super hiper lekki. Znaczy hamak jest lekki, ale zawieszenie do niego waży tyle co hamak, więc w sumie wcale lekki zestaw nie jest. Do tego przetestujemy dzisiaj kucheneczkę survivalową tutaj Demarpy, Dempry, Demarpa. Firma taka. Taka fajna kucheneczka. I kocyk. Kocyk mogliście już widzieć zresztą e, na jakichś zdjęciach z Zielonki. No, a, i no i może jakiegoś fajnego zwierzaka zobaczymy. Pogoda jest całkiem okej. Jest pochmurno. Nie wali zabójcze słońce, ale też nie jest ciepło. Jest dość chłodno, zresztą jak widać. Jestem, mam wiatrówkę, kamizelkę na Primalofcie i koszulkę z długim rękawem Merynosa. I jest mi tak dość optymalnie, powiedzmy. No, więc sobie tutaj wędruję. No i zobaczymy, czy coś nam się uda trafić tutaj. Zobaczycie. Oby się kleszcz nie trafił. Permetryną sobie spodnie wypsikałem rano przed wyjściem. Ale zobaczymy. Ze zdjęciami też może być lipa, bo jest ciemno. Zresztą jak widzicie, że zszedłem z drogi, wszedłem w las. No i szału nie ma, nie? Szału nie ma w oświetleniu. No. Ale najważniejsze, że jest las, że jest odpoczynek. Kurde, pierwszy raz w lesie od trzech tygodni? Czterech? Kurka, jakoś tak może być. Trzy, cztery tygodnie. To, to, to jest tak jakby palaczowi kazać od razu odstawić wszystko. To jeszcze gorzej. Bez lasu się żyć nie da. To jest uzależnienie, ale zdrowe uzależnienie.
Tam Daniele są. Są Daniele. Spróbujemy je podejść. Może się uda. Może się uda. Mamy to. Spróbuję je podejść, ale muszę wyłączyć kamerę. Żeby mieć aparat w ręce. Wiecie, zdjęcia ważniejsze niż film. Prędzej wyjdą dobre niż z kamerki. Obserwujcie. <clears throat> Uciekły. Niestety uciekły. Ale było kilkanaście łani jelenia i kilkanaście danieli. Danieli było może ponad dwadzieścia nawet. No tu w Zielonce tego jest dużo. Niestety uciekły. Z zdjęć nie jestem zadowolony, zresztą sami zobaczcie. Jak ciemno robi swoje. Obiektyw jest czwórka, więc jasny jakiś bardzo nie jest. Dlatego ciemno jest ogólnie. No i to nie jest pełna klatka czy coś, aparat. I S O trzy dwieście, więc szału nie ma, no do tego dużo gałęzi, co nie ułatwia wyostrzenia. Ale uciekły tylko kawałek, więc jest szansa, może się uda je podejść jeszcze bardziej. Więc tropię, tropię je dalej. No i uciekły. Uciekły, ale jest szansa, że w innym miejscu je spotkam, bo z reguły one jak w tej części się lasu je spłoszy, to idą w inną część, więc tam za jakiś czas za jakiś czas się skieruję. A tu pokażę wam taką ciekawostkę Puszczy Zielonki. Tu, jak widzicie, taki wielki rów. On się tam ciągnie i ciągnie w tę stronę, w tamtą też się ciągnie. I jest to pozostałość po wojnie, to są rowy przeciwczołgowe. Taka ciekawostka. Tego w Zielonce jest dość sporo. W ogóle w Zielonce pozostałości powojennych jest całkiem sporo.
Czy może by kiedyś nagrać odcinek o historii zielonki? Hmm. No całkiem ciekawe mogłoby być. Całkiem ciekawe. A teraz przekroczę rów i w jakimś bardziej dogodnym miejscu niż w tej stromiźnie i wędruję dalej. Jakieś to śniadanie muszę zjeść, bo głodny jestem, tak szybko wstałem. Wziąłem plecak, poleciałem, że sierota zapom-, sierota jestem, bo zapomniałem statywu, nie? No, żadnego statywu nie mam w sobie. <clears throat> No, więc, więc trochę Lipkenson. No ale cóż. O, to doszedłem w całkiem fajne miejsce. Sporo piachu, więc bezpiecznie można będzie kucheneczkę survivalową przetestować. No wiadomo, susza jest, to lepiej nie ryzykować. A dwa, tu akurat na piasku nie mam drzewek, więc hamaka nie rozwieszę, ale mam kocyk. Kocyk. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Powiem wam, że świetna sprawa. I to nie tylko do survivalu czy turystyki, ale właśnie na przykład, żeby pójść nad jezioro, czy nad rzekę sobie nad, w Poznaniu nad Wartę na piwo z kumplami. <clears throat> Świetna opcja. Można usiąść do pasucha. Nic nas nie kuje. Zaraz wam to pokażę dokładnie. Kocyk <clears throat> nie jest jakiejś wielkiej powierzchni, ale fajna rzecz. <clears throat> Jest to impregnowany nylon, jakiś taki podgumowany. <clears throat> Mamy kieszonkę, czyli na plaży, czy nawet w lesie możemy sobie schować telefon, coś tam, żeby się nam nie zapiaszczyło. Bardzo fajną rzeczą to <clears throat> pod kątem biwaków jest na przykład położenie sobie tego pod karimatę, jak śpimy na glebie. Albo tak jak ja latem, czy latem w sezonie od wiosny do jesieni używam samopompy, ale krótkiej, to mogę sobie pod nogi to podłożyć, albo pod samą, samą pompę, a pod nogi plecak. Naprawdę fajna rzecz, małe, lekkie, no nie wiem, trzysta gram waży czy coś. Eee, bardzo fajna, bardzo fajna sprawa. W zestawie mamy też takie plastikowe szpileczki, które naprawdę fajnie się trzymają nawet w pie-, w piasku. Powiem wam, że tak sceptycznie do tego podchodziłem, to znaczy takie dziadostwo teoretycznie, ale naprawdę fajnie się to sprawdza. No, sezon na piwko w plenerze i tak dalej dopiero się zaczyna, <clears throat> więc testy jeszcze będą trwały. Zobaczymy jak z żywotnością tego. Na razie kilka razy sobie to rozłożyłem, ale zapowiada się całkiem, całkiem nieźle. Więc no, ja zobaczę i wy zobaczycie, jak to się sprawdza. Śniadanko będzie, tak jak już kiedyś nawet pokazywałem w jakimś filmiku. Nie pamiętam w jakim, ale to dawno temu chyba było. Tortilla, salami, żółty serek. Do tego e, Ostry sosik. W ogóle taki patent. Nie jest to ultralight. Mimo że chcę wejść w naprawdę chodzenie na lekko, to tutaj po jakimś sosie kiedyś właśnie została taka fajna buteleczka szklana mała, idealna na weekend. Co miałem na weekend pojechać, ale nie wypaliło. Trochę. Yy, takie pierwsze danie, a drugie danie, właśnie do tego użyję kucheneczki, którą zaraz wam pokażę. Pianki. Pianki z ogniska, pianki z kuchenki. Jako deserek taki. Ta buteleczka fajna jest do przenoszenia jakichkolwiek sosów. To co tam lubię. Ja to sobie lubię azjatycki akurat dodać, bo ma taki pod nakrętką taką taki łepek, takie coś. Można sobie zamknąć i dzięki temu naprawdę bezpiecznie można to przenieść, grube szkło, więc trudno to zbić. Pojemność bardzo przyjemna. Polecam. Jako sposób na przenoszenie. Nie ultralight niestety, no ale jak trafię na taką plastikową, no to będę miał plastikową, chociaż szkło jest bardziej eko. A bądźmy też ekologiczni. Unikajmy plastiku. Ciężkie to, ale starajmy się zminimalizować go, bo ilość plastików, którą produkujemy, jest zatrważająca. Zatrważająca, naprawdę. To jak niszczymy tą planetę, to jest nawet nieświadomie, właśnie po prostu żyjąc, kupując picie, słodkie, jedzenie. Masakra. Szkoda gadać. Pierwsze danie zjedzone, a drugie. Drugie będą pianki na tej kuchence. Jak widać, całkiem sympatyczna, duża kuchenka survivalowa z dużymi otworami. Nie powinno być problemu z zapychaniem, z cugiem i tak dalej. Powinna naprawdę fajnie działać. Żebym wiedział, że tak zimno będzie dzisiaj i nieprzyjemnie, to bym sobie wziął też kubek na herbatę. Do tego tutaj jeszcze są takie blachy. To sobie tu zakładamy. Tu sobie, oj, no, tu sobie zakładamy i możemy na przykład mniejszy kubek postawić, szaszłyczki sobie zrobić. Naprawdę fajna sprawa. Jak widzicie, jeszcze nie była używana. Więc zobaczymy, jak wyjdzie w praniu. Jak się używ-, jak się będzie sprawdzała. No. <clears throat> Najpierw pianki. Jakieś konkretniejsze żarcie innym razem. O, mrówko, uciekaj! Uciekaj, mrówko. Pokazywałem kuchenkę, pokazywałem kocyk demarpy. To teraz jeszcze są dwie rzeczy. Pierwszą z nich jest spork tytanowy w takim fajnym etui. Tytanowy. Powiem wam tak, wygląda śmiesznie. Jak łopata. Ale naprawdę wygodnie się tym je. Nawet w domu mi się zdarzyło użyć. I krzesiwo. Krzesiwo jest zarąbiste. Jest jednym z najlepszych krzesiw, jakie używałem. Powiem wam, że Light My Fire No, ta sama liga. Ta sama liga, tu będzie niższa cena. W ogóle firma ta demarpa pojawiła się, jest polsko-niemiecka firma. Nie znajdziecie jej na fejsie. W Google'ach jak poszukacie, znajdziecie, a najłatwiej znajdziecie ją na Instagramie. Dziwne to jest, ale nie wnikam. No, <clears throat> więc teraz czas rozpalić ogień. Rozpalone i można się bawić. Delektować deserkiem. Jedną z fajniejszych rzeczy w tej kuchence jest to, że jest pokrowiec taki, taki się składa w coś takiego, patrzcie. Eee, na dla porównania rozmiaru, taka paczuszka i przede wszystkim jest to pierwszy roz... pokrowiec. Pierwszy pokrowiec do tego typu kuchenek, z jakim mam do czynienia, który jest w sam raz, że nie trzeba się męczyć, żeby wepchnąć, tylko po prostu składam, wkładam, mogę iść dalej. A nie, że tam wiecie, walka, nie, bo tam jest na milimetry zrobione, nie wiem, czy to jest cięcie kosztów materiału, czy wagi. Przede wszystkim to ma być komfortowe. Tu pyk, pyk, pyk i gitara. Naprawdę fajnie. No zresztą do niektórych takich kuchenek nie dają pokrowców i trzeba kombinować, nie? Więc trochę lipa. No ale co zrobić? Powiem wam ciekawą rzecz. Te pianki z ogniska zrobiły się. Zrobiły się. Pierwszy raz jadłem pianki z ogniska. Byłem teraz w sklepie w jakimś i zobaczyłem, że są, to stwierdziłem, wezmę, spróbuję. No i <sighs> wolę tortillę z salami. Wolę tortillę z salami. No ale cóż. Trzeba poszerzać swoje horyzonty smakowe. Ach, no, zbieram manatki i idę dalej. Tak jak mówiłem, może się tam uda jakiegoś Daniela czy coś zobaczyć. Krótko, krótko paliłem kuchenkę, bo słyszałem gdzieś jakby coś jechało, zatrzymało się, a dym leciał jakoś w tamtą stronę, może leśniczy, wiecie. Teoretycznie podobno jak jest ziemi metr na metr, ziemi, takiej ziemi jak tu piasku, to można używać kuchenki każdego typu, czy to takiej survivalowej, czy wielopaliwowej, czy spirytusiaka, czy gazówki, no, no każdej kuchenki, nie? No, ale to jest teoretycznie, bo taką informację dostałem od jednego leśniczego i od Straży Leśnej, ale wiecie, no, to jest pewnie kwestia interpretacji. Tak samo jak zakaz palenia otwartego ognia. Nie ma zamkniętego ognia, ogień zamknięty gaśnie, nie, nie pali się, no to otwarty ogień. Ogień po prostu, jak już. A otwartego ognia też nie ma zdefiniowanego, więc... No, ale z tego co mi wiadomo, z tego co mi wiadomo, to trwają jakieś rozmowy z lasami państwowymi, żeby trochę bardziej ruszyć Tą turystykę taką, powiedzmy, prawdziwą turystykę biwakową. Już nie mówimy o bushcrafcie, że, czy bo to, to bushcraft, turystyka, jeden pies tak naprawdę. Jeden śpi w namiocie, inny śpi pod tarpem, inny ma milion noży, a inny ma milion kompasów i tak dalej. Nie? Więc po prostu wszystkich nas łączy jedno, pasja lasu, przygody, przyrody, poznawania świata. Tak fakt organoleptycznie dotykania, a nie tylko z ekranów monitora, co niektórzy. Miałem rację. Są na tym polu, na którym powinny być. Są tam. Teraz się zastanawiam, czy spróbować je podejść, czy czekać, aż wyjdą. Podejście przez pole pełne kleszczy nie jest zbyt zachęcające. Boczkiem pola w niższej trawie no względnie. Tu lasem z tej strony na czołowe, nazwijmy to, średnio, bo głośno będzie. Można siedzieć tu na ambonie i czekać. No zobaczymy. Pomyślę jeszcze chwilę. Myślę jeszcze chwilę. Tak się przesuwają trochę, to może, może spróbuję podejść. I znów uciekły. Znów uciekły, ale tym razem już się nie bawię w ich tropienie. Zmierzam w stronę auta. Jeszcze do tej cholernej Castoramy muszę wjechać. No bym jeszcze posiedział w lesie z wielką przyjemnością. Ale... No ale właśnie. Trzeba wracać. Ale najpierw trzeba znaleźć przejście, chyba tędy przejdę. To wąsko to się <clears throat> wybije. Stabilne. No i tyle na dzisiaj. Ja jeszcze noszę roślinki na balkon, żeby trochę lasu mieć w domu. Mimo że się mieszka w centrum, to żeby coś tam było. Będą boróweczki. Robimy sobie ogród. Może kiedyś nagramy nawet coś o tym, jak to wypali wszystko, jak to będzie wyglądało. Finalnie, no. Więc to było na tyle dzisiaj. Obiecuję, że jak ogarnę wszystko, co jest do ogarnięcia, to będzie i więcej postów na blogu, i więcej filmików, więcej wyjazdów, więcej wszystkiego. Ale jeszcze trochę. Więc dasz burz i czekajcie na kolejne odcinki.